Prawdziwa walka, prawdziwe emocje. Na galę Wojak Boxing Night zaprasza Wojak.
Marcin Najman po pierwszej gali N G Promotion. Marcin, jak wrażenia?
Wydaje mi się, że to, co chcieliśmy osiągnąć, osiągnęliśmy, czyli e, dobrą frekwencję, super atmosferę na trybunach i dobre walki. No, walka wieczoru, myślę, wszystkim kibicom przysporzyła dużo emocji. Mm, Białorusin okazał się zawodnikiem bardzo silnym fizycznie, no troszeczkę się odkrywał, ale bardzo chciał wygrać, a to spowodowało, że taki wyga jak Łukasz Rusiewicz musiał to wykorzystać, ale wykorzystał to w sposób taki, jak kibice lubią najbardziej, czyli dużo wymian, dużo mocnych ciosów, no i co tu gadać, co tu, co tu również nie gadać, dużo krwi.
Zaskoczyło cię coś w ostatniej walce, w walce wieczoru?
Nie, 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 nie. Zaatakował bardzo niebezpiecznie Białorusin. Łukasz troszeczkę się cofnął. Myślę, że tak w drugiej rundzie walkę uspokoił, zaczął już układać sobie wszystko tak jak trzeba i w trzeciej bardzo efektownie skończył.
A powiedz, dałeś siebie wszystko podczas walki pokazowej, bo wydawało się, że tak walczyłeś chyba na pół gwizdka, Marcin. Albo twój przeciwnik był taki dobry.
Nie, to nie chodziło chyba o to, żebym ja rozbijał mojego rywala. To jest rywal, który wiele lat ze mną sparował. Przecież to nie była walka oficjalna, tylko walka pokazowa. Myślę, że to, co sobie chciałem przypomnieć i przetrenować, jeśli chodzi o boks, to to zrobiłem. Zrobiłem kilka akcji technicznych, zrobiłem kilka rzeczy w defensywie, kilka razy zaatakowałem, natomiast naprawdę nie chodziło mi o to, aby, aby rozwija, rozbijać rywala, który bardzo często pomaga mi w przygotowaniach.
A powiedz, Marcin, co dalej z N G Promotion? Masz jakieś plany następne, kolejne, będą następne gale, czy jedna gala i kończymy?
Nie, będą następne gale, ale yy, tak sobie już postanowiłem, że teraz jeżeli robię galę, to nie walczę. Nawet jeżeli to walka miałaby być pokazowa, bo to jednak zabiera zbyt dużo czasu. Yy, ale to tak zupełnie mówię, abstrahując od wszystkiego, bo ta walka miała wyglądać właśnie tak, jak wyglądała i, i, i z niej jestem zadowolony. Natomiast na pewno jeszcze yy, kolejne gale N G Promotion będą, przez N G Promotion będą organizowane, a ja osobiście teraz yy, po tym powrocie na ten ring bokserski yy, zaczynam już bardzo realnie myśleć o rewanżu z Saletą, bo tak jak powiedziałem, rozmawiam w tej chwili z dwoma telewizjami. Z moich informacji wynika, że Saleta również te rozmowy podjął, a co z tego wyjdzie, zobaczymy. No, ciężko mi uwierzyć, że on z ochotą wyjdzie teraz do ringu, bo na pewno w pamięci ma bicie, jakie dostał. Natomiast z drugiej strony są argumenty, które działają na wszystkich i chyba wszyscy wiemy, o czym mówimy teraz. I, i ja, ja, ja chyba jestem optymistą co do tego, że ten rewanż się jednak odbędzie.
Dobra, dzięki wielkie, powodzenia.
Dziękuję również.
W życiu jak w boksie. Jeśli chcesz coś wygrać, musisz o to walczyć. I musisz być w tym dobry. Wojak. Dobry jak.